Hej, z tej strony Feli, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Cupheada. Sobie znowu, cyk. I w naszą grę, cyk, tutaj. Pod ostatnim odcinkiem było aż 32 wyświetlenia. Bardzo mi się miło zrobiło. I 3 łapki w górę aż. A teraz, uwaga, uwaga, idziemy do mauzoleum. Nie wiem, czy mogliście, nie mogliście się doczekać, ja się nie mogłem. I nareszcie idziemy. Jesteśmy, dobra. Cyk. Pa, będzie podwójny. Będzie, nie, już myślałem, że będzie potrójny. Teraz będzie potrójny. Cyk, cyk. Poczwórny! Co jest? Co jest? Co jest? Jak? Jak poczwórny zrobiłem? I tutaj, widzicie, nie mogę strzelać. Co? Od kiedy wprowadzili takie coś, że można tutaj strzelać? Ej, bo nigdy tu nie można było strzelać. Jak się strzelało, to nie działało. Ej, chyba to naprawili. Co jest? Dobra, ale tak czy siak. Nie, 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 nie. Dobra, dobra, dobra. Musimy tego wazonu chronić. Dziadzio się pokazał. Trochę podgłośnię może zaraz. Bo troszkę cicho jest. Czekajcie, teraz będzie, patrzcie. Victory! Dobra, tylko czekajcie, muszę zaraz w ustawienia wejść. Nie w ustawienia, tylko no ustawienia, w opcje. Cyk. Gdzie moje maniery? Nie przedstawiłam się. Mówią na mnie bajeczna czarka, bardzo mi miło. Szukałam magii i te przeklęte duchy mnie uwięziły. A skoro mowa o magii, tutaj, i to jest taki jakby czar, co nam będzie pozwalał, co jak 5 kart naładujemy, to będziemy mieli specjalnego ulta. Specjalny ult tutaj jest super, cyk, teraz sobie go ustawiłem. To jest na razie nieważne. Dobra. Czekajcie, co ja chciałem zrobić? Co ja chciałem? Aha, podgłośnić grę. Start. Opcje. Dźwięk. Nie wiem, czy to ja mam jakoś cicho, czy co. Czekajcie. Ta, ja mam cicho. Nie. Czekajcie, to... Słyszycie? Dobra. Czekajcie. Opcje, dźwięk.
Zróbmy tak. O! O! Jeszcze raz. Dźwięk. Dobra, słychać. Teraz pójdziemy sobie na tego Run and Guna, bo Run and Guny są mega ważne. Run and Gun polega na tym, że właśnie sobie tutaj chodzimy. To nie jest boss, tylko to jest taki przeciwnik, jakby taki poziom. Na końcu i tutaj właśnie zdobywamy monety. Normalnie byśmy nie mogli takich monet. Normalnie skąd by się normalnie zdobywało monety? Też są od różnych ludzi. Nie wiem, czy to można nazwać ludźmi. Teraz cyk. Jezus! No. Ale ładnie. Uś! Ała! To już nie było ładnie. Cyk. Ej, czekaj, czy on właśnie... Czy kwiatek zabił ten? W ogóle odkryłem ostatnio, w tamtym odcinku użyłem ulta przez przypadek w dół. A pocisk we mnie leciał. Jak tego ulta użyłem, to w tym samym momencie jakby to było dziwne, bo leciał na mnie pocisk. Jakby wleciał we mnie, aż użyłem ulta i nie oberwałem. Czekajcie, sprawdzę, czy to teraz tak działa. Nie, bo normalnie to mnie zadziwiło trochę. Aha. Ale oni są na hita, to jest bez sensu. Jezu, oni wszyscy są prawie na hita. Nie da się ulta, znaczy no, nie da się ulta ładować. Ej, czy na tych grzybach można sobie ulta ładować? Czy na tych grzybach można sobie po prostu ulta ładować, tak? Ej, ej, chyba tak. A nie, nie ładuje mi się. Cyk, już dużo mam, już mam bardzo dużo. Dobra. W ogóle powiem wam taką historię, że kiedyś... Ała! Dobra, na razie nie. O. Oj, nie wyszło. Nie. Powiem taką historię. Kiedyś byłem w górach i normalnie, nie wiem, czy ja już to mówiłem, nie wiem. I normalnie jeden dzieciak sobie wisiał na drzewie, co nie? Tak sobie wisiał jak nietoperz i nagle spadł z tego drzewa na głowę i chyba sobie ją rozbił, nie wiem, dalej nie wiem, co się stało. Ale normalnie było normalnie centymetr, o, żeby walnął tą głową o taki mega ostry kamień. Takiego miał farta. Chociaż trochę pecha, bo się jednak rozbił. No co jest z tym run and gunem? Dobra. Lecimy. W ogóle ten boss, na końcu każdego run and guna jest taki mini boss. Os, os. Cyk. Ja sobie tutaj ulta na nich zrobię.
W sumie na tych grzybkach można sobie robić ulta, bo oni wypuszczają takie coś. Jak się tego nie zabije, to będą tak ciągle wypuszczać. Ała, to może... To tak ten nisko leci? Ej, zaraz ult. Zaraz wleci ult. Zaraz wleci ult. No i teraz cyk. I ulcik. Aha. No i ult. Zaraz wam pokażę w końcu tego ulta, bo pewnie już czekacie. Kolejna moneta. Ale ja bym chciał ten, na razie wszystkie monety zdobyć, bo one są mega ważne w tej grze. I się takie fajne rzeczy dostaje za monety. Można by powiedzieć, że bez monet się w tej... No da się, ale trudno jest. Jest nawet osiągnięcie za zdobycie wszystkich monet w grze. Cyk. I to na tym polega ten ult. Nie! <laughs> Ale zmyła. <laughs> Ja nie mogę. Za co? Za co? Dobra, lecimy. Ała! Ała! Aha. Nie wiem, czy zrobimy restart. Ogólnie to musimy ten... Ogłaszam, że dzisiaj jak to nagrywam, jakoś o godzinie 16:20, jakoś tak, wypuszczam streama. Nie jest jeszcze potwierdzone, ale bardzo dużo, jest bardzo możliwe, więc wpadajcie o tej godzinie na mój kanał i czekajcie. Bo naprawdę to będzie mój pierwszy stream. Się cieszę też. Nie wiem, czy wy się cieszycie, ale ja się cieszę. I o Jezus Maria! I lecimy zaraz z tym streamkiem. Za niedługo. Nie no, co jest? Ja przecież... Ja nie mogę. Aha, oj. Dobra, przepraszam, ale teraz chwilę. Może wam przeszkadza moje gadanie, więc ja się troszeczkę uciszę teraz. Ej, słuchajcie, jak widzicie, kiedy jestem cicho, to mi lepiej idzie. Dobra. O nie! Cuphead, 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 Cuphead. Dobra, czemu ja w kółko powtarzam tę grę? Oj, oj, oj. O! Aha, po co ja to zrobiłem? Nie musiałem. A teraz patrzcie, muszę poczekać, aż ten grzyb wypuści różowe, bo to się da przejść. O, wypuścił. Bo to się da przejść.
Cyk. Łatwo, łatwo, łatwo. Tylko że jest troszeczkę trudniej, bo te żołędzie ciągle idą. Dobra, już szybko. Nie, no jak? Ej, mogłem zatrzymać czas. Ej, to by było milion IQ. Ale jak? Jak? Przecież... Jak ja to miałem zrobić? Ła. Jak chcecie, to mogę wypuścić film z mojego lepszego konta. Wtedy wam pokażę co i jak bossów. Wam pokażę wszystkich. Mogę taki oprowadzający film zrobić. Fajnie, myślę, że fajnie by było. Ja bym chciał, nie wiem jak wy. Bo trochę mi się nie chce tej gry od nowa przechodzić. Bo już ją z trzy razy przeszedłem. O Jezus. Mój największy speedrun to w ogóle 4 godziny, rozumiecie? Bo ja w tą grę dobry jestem, tylko że dawno w nią nie grałem. Właśnie widzicie, jaki w nią jestem dobry. Właśnie widzicie. No co jest? Oni mi znienacka wyskakują nagle i bum, po mnie. Jezus Maria, o co chodzi? No, widzicie to? Wy to widzicie? Czy tylko ja to widzę? W ogóle to są też osiągnięcia z tych. Jest też osiągnięcie za przejście wszystkich run and gunów bez zabijania żadnych przeciwników. Bo da się, bo jak wam pokazałem przed chwilą tego mini-bossa, da się przejść. Po prostu wystarczy też nie trzymać przycisku ciągle na strzelaj, bo ja ciągle to robię. Ej, gdyby te fioletowe były takie czasami różowe, to fajnie by było. By było więcej co parować. O! Jezus, mam jedno HP, a ja tak ryzykuję. Co ja przed chwilą zrobiłem? Nie co? No ale on był za krzakami, jak jego nie było widać. No co to jest za gra? Dobra, ostatnie podejście. Ostatnie dwa podejścia. Ostatnie dwa podejścia. Jak teraz wygram, to będę miał jedno podejście do następnego bossa. A następny boss będzie taki całkiem łatwy. Dobra, lecę po prostu. Nie, dobra, muszę trzymać. Wiecie co, chyba z restart zrobię. Bo troszeczkę mi źle idzie w tym momencie. Bo ja ten, ogólnie już się czas mi kończy na odcinek. Dobrze, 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 nie umarłem, nie umarłem, nie umarłem. Dobrze, lecimy, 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 lecimy. O, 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 o. Nie, no co on zrobił? Skąd on się wziął? Jak? Przecież go nie było.
Jak? Taki ważny jest dla mnie ten run and gun teraz, w tym momencie, bo on, że muszę go teraz przejść, bo do następnego bossa potrzebne są takie inne pociski, one są za pieniądze. I wiecie, jak to się. Nie, to jest bez sensu. Ten niebieski glutek. A, i w ogóle następny boss to będzie taki niebieski glutek, tylko że większy. Troszeczkę większy. Zobaczycie, tylko troszeczkę. Ale dosłownie taki glutek będzie niebieski, taki sam, tylko że większy. Czyli takie same, ale inne. Tak jak mój tata powiada. Ła! Ła! Jezus Maria, te kasztany są takie głupie. Dobra. No ale. Nie, dobra.